Celine Tam, młoda piosenkarka o ponadczasowym głosie, oczarowała publiczność na całym świecie, pozostawiając niezaprzeczalny ślad na scenie muzycznej. Jednak za jej wdzięcznym talentem wokalnym kryje się głęboko poruszająca historia, opowieść o wyzwaniach, odporności i niezachwianym dążeniu do realizacji swojej pasji. Dołącz do nas, gdy odkrywamy wzruszającą podróż Selene Tam i zostań z nami do końca filmu, aby zobaczyć niespodziankę. Zaczynajmy! Wczesne życie Selene Tam urodziła się dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące siódmego roku w Hongkongu i dorastała na skrzyżowaniu kulturowym Wschodu i Zachodu. Poświęcił się jej szkoleniu, dbając o to, by doskonaliła swoje umiejętności i opanowała sztukę śpiewania. Dom Selene w Hongkongu był pełen muzyki, zarówno w pomieszczeniach, jak i na ruchliwych ulicach. Akademie muzyczne jej ojca zawsze tętniły życiem młodych muzyków, tworząc wspierającą społeczność, która pomagała jej rozwijać pasję do muzyki. Często występowała z innymi młodymi śpiewakami, co dodało jej pewności siebie i poprawiło umiejętności. W wieku pięciu lat rodzice Selene postanowili dać jej szansę na zaprezentowanie światu swojego talentu. Zgłosili ją do konkursu wokalnego Let's Sing Kids, gdzie zachwyciła sędziów imponującym głosem i urzekającą obecnością sceniczną. Ten wczesny sukces, dowód jej poświęcenia i niestrudzonego wsparcia rodziny, utorował drogę do jeszcze większych osiągnięć w przyszłości. Dorastając w tętniącym życiem mieście, takim jak Hongkong, Selene stawiała czoła typowym rozproszeniom i presji młodości. Jednak jej miłość do muzyki była przewodnim światłem, które napędzało jej ambicje. Wraz ze wzrostem jej sławy, jej rodzina szukała okazji, aby mogła występować na większych scenach. W dwa tysiące czternastym roku Selene zrobiła znaczący krok, gdy pojawiła się w Little Big Shots, wykonując You Raised Me Up z innym młodym piosenkarzem Jeffreyem Lee. Ten występ przedstawił Selene szerszej publiczności i był punktem zwrotnym w jej karierze. Aspirujący muzycy mogą wiele nauczyć się z podróży Selene, która ilustruje znaczenie podążania za swoją pasją i nigdy się nie poddawania. Podczas swoich wczesnych występów w Chinach Selene przyjęła swoje muzyczne dziedzictwo, włączając tradycyjne chińskie elementy do swojego repertuaru. Niepowtarzalne połączenie jej potężnego głosu z charakterystycznymi chińskimi melodiami i instrumentami wzbogaciło jej kunszt. Od skromnych początków w Hongkongu do olśniewającej sceny America's Got Talent, głos Selene Tam i jej niezachwiana determinacja oczarowały publiczność na całym świecie. Mając zaledwie dziewięć lat, była gotowa podbić świat, kiedy w dwa tysiące siedemnastym weszła na scenę America's Got Talent. Każdy mógł poczuć obecność czegoś niezwykłego.
Chociaż Selene już wyrobiła sobie markę w Chinach, występ na dużej scenie, takiej jak America's Got Talent, był nowym wyzwaniem. Kiedy wywołano jej nazwisko, Selene pewnie wkroczyła w światło reflektorów. Gdy zabrzmiały pierwsze nuty My Heart Will Go On, wzięła głęboki oddech, gotowa dać występ, który pozostawi trwałe wrażenie. Już od pierwszej nuty głos Selene rozbrzmiał, prezentując niezwykłą moc i emocje, z dojrzałością wykraczającą poza jej wiek. Gdy osiągnęła wysokie nuty utworu, sędziowie i publiczność byli zafascynowani. Jej kontrola głosu i umiejętność przekazywania głębokich emocji poprzez śpiew sprawiły, że występ był niezapomniany. Kiedy skończyła, tłum wybuchnął gromkimi brawami. Sędziowie byli równie pod wrażeniem. Heidi Klum i Mel B były wzruszone do łez, a Howie Mandel opisał jej głos jako anielski. Nawet Simon Cowell, znany ze swojej surowej krytyki, był wyraźnie pod wrażeniem, doceniając talent Selene i przewidując dla niej świetlaną przyszłość. Najbardziej pamiętny moment nadszedł, gdy gościnna jurorka Laverne Cox nacisnęła złoty przycisk, wysyłając Selenę prosto do występów na żywo. Ten moment wywindował ją w ogólnokrajowe światło reflektorów, sprawiając, że jej przesłuchanie stało się wiralem i przyciągnęło miliony wyświetleń online. Podczas całego konkursu Selene nadal zachwycała swoimi wybitnymi występami. Niezależnie od tego, czy śpiewała klasyczną piosenkę Whitney Houston, czy wykonywała swój oryginalny utwór Who I Am, Selene zawsze nawiązywała kontakt z publicznością. Chociaż nie wygrała America's Got Talent, jej podróż w programie stanowiła kluczowy moment w jej karierze. Udowodniła światu, że dzięki ciężkiej pracy, talentowi i niezachwianej wytrwałości wszystko jest możliwe. Prawda za reflektorami, za kulisami, Selene stawiała czoła wyzwaniom, w tym ostrej krytyce ze strony sędziów i szeptom o faworyzowaniu. Jednak jej determinacja i pasja do śpiewania utrzymywały ją w skupieniu i nadal zdobywała fanów swoim niesamowitym głosem. Droga Selene Tam do sławy nie obyła się bez kontrowersji. Jej podróż w America's Got Talent wywołała debaty, szczególnie wokół jej ojca, Steve'a Tama, który był zarówno jej menedżerem, jak i trenerem wokalnym. Spotkał się z ostrą krytyką, która wpłynęła na postrzeganie zarówno jego, jak i Selene przez opinię publiczną. Pojawiły się oskarżenia, że Steve mógł wykorzystywać talent swojej córki dla osobistych korzyści. Po oszałamiającym przesłuchaniu Selene, gdzie wykonała My Heart Will Go On, niektórzy zaczęli analizować ich związek, a oskarżenia, że Steve używał swojej córki jako bankomatu, wznosiły się ponad hałas. Pomimo kontrowersji otaczających jej ojca, głos Selene nadal wznosił się ponad hałas.
Krytycy kwestionowali etykę wpychania młodej dziewczyny w wymagający świat rozrywki, zwłaszcza pod okiem rodzica, który najwyraźniej bardziej troszczy się o zysk finansowy niż o dobro Selene. Ta historia rozprzestrzeniła się w mediach społecznościowych, gdzie społeczeństwo zmagało się z delikatną równowagą między pielęgnowaniem dziecięcej pasji a wykorzystywaniem jej niewinności. Steve Tam bronił swoich działań. Przedstawiał się jako oddany ojciec, który całym sercem wspierał muzyczne marzenia Selene. Podkreślał jej szczerą miłość do śpiewania i występów, podkreślając jej naturalne upodobanie do muzyki. Twierdził, że jego rolą było po prostu wspieranie jej rozwoju artystycznego i kierowanie nią w tej podróży. Twierdzenia Steve'a. Sceptycyzm pozostaje. Publiczność kwestionuje autentyczność ich związku, badając ich działania pod kątem oznak manipulacji lub bezprawnego wpływu. Wątpliwości co do intencji Steve'a przyćmiewają osiągnięcia Selene, podnosząc pytanie, czy naprawdę cieszy się swoją muzyczną podróżą, czy po prostu podąża za ambicjami ojca. Główne obawy dotyczą kwalifikacji Steve'a. Twierdzi, że ma doktorat z administracji biznesowej, co przedstawia jako odpowiedź na oskarżenia o nieuczciwość akademicką. Krytycy nie pochwalają tego, twierdząc, że taki stopień naukowy nie ma znaczenia w świecie zarządzania muzyką. Podważają jego zdolność do skutecznego kierowania karierą wokalną Selene, sugerując, że jego wiedza specjalistyczna leży bardziej w biznesie niż w muzyce. Ponadto samozwańczy tytuł doktora Steve'a podsycił sceptycyzm. Wielu uważa to za mylącą próbę wzmocnienia jego wiarygodności i ugruntowania swojej pozycji eksperta muzycznego, co jeszcze bardziej podważa jego zdolności mentorskie. Obawy te osiągnęły szczyt, gdy lokalna gwiazda Nancy Sid oskarżyła Steve'a o kłusownictwo uczniów z jej centrum sztuki. To oskarżenie jeszcze bardziej zaszkodziło jego reputacji w zaciekle konkurencyjnej branży nauczania muzyki. Krytycy przedstawiają go jako manipulatora i nieetyka, kwestionując jego charakter i rzucając cień na jego intencje. W odpowiedzi na rosnącą krytykę Steve wydał publiczne przeprosiny, wyrażając ubolewanie z powodu wszelkich szkód, jakie mógł wyrządzić i zaprzeczając wszelkim złośliwym zamiarom. Upiera się, że jego działania były motywowane wyłącznie chęcią wsparcia muzycznych ambicji Selene. Szkody dla jego wizerunku pozostają. Kontrowersje wokół jego działań nadal rzucają cień na jego rolę ojca i mentora, pozostawiając wielu kwestionujących jego szczerość i autentyczną troskę o dobro Selene. Płomienie kontrowersji rozgorzały na nowo, gdy Steve rozpoczął własną karierę muzyczną po sukcesie Selene w America's Got Talent. Ten ruch, powszechnie postrzegany jako próba wykorzystania sławy jego córki, spotkał się z ostrą krytyką.
Krytycy oskarżają go o przyćmienie osiągnięć Selene, wykorzystując jej sukces dla własnej korzyści. Wydanie jego albumu, zbiegające się ze wzrostem sławy Selene, podsyciło spekulacje na temat jego prawdziwych motywów. Jego działania wydają się sprzeczne z jego twierdzeniami o priorytetowym traktowaniu dobra Selene, wzmacniając publiczny odbiór go jako osoby samolubnej, wykorzystującej talent swojej córki. Pomimo tych kontrowersji, Steve pozostaje zdecydowany w obronie swojej roli w życiu i karierze Selene, podkreślając znaczenie jej wykształcenia i dobrego samopoczucia. Twierdzi, że Selene nadal regularnie uczęszcza do szkoły, a jej rodzina stawia jej edukację na pierwszym miejscu. Zapewnienia te nie rozwiały obaw, że jej zobowiązania zawodowe mogą przyćmić jej dzieciństwo i rozwój naukowy. Medialna narracja wokół Selene Tam jest złożona. Historia przeplatana zarówno pochwałami za jej niezwykły talent, jak i krytyką działań jej ojca. Podczas gdy zdobyła oddaną rzeszę fanów i powszechne uznanie za swój niezwykły głos, publiczne postrzeganie jej osiągnięć jest często powiązane z krytyką skierowaną w stronę Steve'a. Stworzyło to trudny wizerunek publiczny Selene, gdzie jej talent jest przyćmiony przez kontrowersje wokół jej ojca. Ta sytuacja podkreśla szerszą dyskusję na temat etycznej odpowiedzialności rodziców zarządzających dziecięcymi gwiazdami. Kontrowersje wokół Steve'a Tama są jaskrawym przypomnieniem cienkiej granicy między wsparciem rodzicielskim a wykorzystywaniem. Podróż Selene jest przykładem wyzwań, z jakimi młodzi artyści mierzą się w branży rozrywkowej, gdzie presja sławy w młodym wieku może być przytłaczająca. Pomimo kontrowersji wokół jej ojca, Selene Tam nadal błyszczy. Jej niezaprzeczalny talent przyniósł jej owację na stojąco, prestiżowe nominacje do nagród i oddaną rzeszę fanów. Jej występy, szczególnie jej czarująca interpretacja My Heart Will Go On, oczarowały miliony, zyskując powszechne uznanie nawet po jej odpadnięciu w półfinale America's Got Talent. Czas Selene w programie umocnił jej pozycję wschodzącej gwiazdy w przemyśle muzycznym, inspirując pokolenie aspirujących młodych artystów. Jej udział w konkursach wokalnych w całej Azji nadal pokazuje jej umiejętności wokalne, zdobywając liczne mistrzostwa i podkreślając jej oddanie rzemiosłu. Występy Selene nadal znajdują oddźwięk wśród publiczności na całym świecie, co prowadzi do znacznej liczby fanów online. Jej filmy na YouTube, w tym jej kultowa interpretacja My Heart Will Go On, zgromadziły miliony wyświetleń, co czyni je jednym z najczęściej oglądanych występów z dwunastu sezonu America's Got Talent. Ta przytłaczająca reakcja jest dowodem zarówno jej umiejętności wokalnych, jak i zdolności do nawiązywania emocjonalnej więzi ze słuchaczami. Jej rosnąca obecność w sieci doprowadziła do zaproszeń do występów na wydarzeniach prywatnych i korporacyjnych, co jeszcze bardziej umocniło jej status poszukiwanej młodej artystki.
Oprócz sukcesów w konkursach wokalnych, Selene pojawiła się w programach telewizyjnych, takich jak Little Big Shots, co nadal zwiększa jej widoczność i reputację w branży rozrywkowej. Zamieszanie wokół działań jej ojca, historia Selene Tam jest źródłem inspiracji dla młodych artystów na całym świecie. Pokazuje, że pasja, wysiłek i wytrwałość mogą prowadzić do sukcesu w młodym wieku. Chociaż zaangażowanie Steve'a Tama w jej karierę wywołało wiele kontrowersji, jasne jest, że odegrał on znaczącą rolę we wspieraniu jej rozwoju muzycznego. Wschodząca gwiazda świecąca na światowej scenie, rozgłos z America's Got Talent był trampoliną do międzynarodowej podróży Selene. Później wzięła udział w Special Competition World's Got Talent w Chinach w dwa tysiące dziewiętnastym roku, stając do walki z utalentowanymi artystami z całego świata. Selene po raz kolejny pokazała swoje niezwykłe umiejętności, oczarowując sędziów wykonaniem Halleluja, piosenki wymagającej zarówno umiejętności wokalnych, jak i emocjonalnej dojrzałości. Jej występ został przyjęty gromkimi brawami, co przyniosło jej pożądanego złotego brzęczyka od sędziów, dowód jej niezaprzeczalnego talentu i obecności scenicznej. To osiągnięcie umieściło Selenę w pierwszej ósemce konkursu, umacniając jej reputację globalnego fenomenu. Występy Selene w World's Got Talent wykraczały poza techniczny geniusz, demonstrując głęboką emocjonalną więź z publicznością. Oczarowała widzów swoimi interpretacjami klasycznych ballad i współczesnych hitów popowych, prezentując swoją wszechstronność jako artystki. Jej zdolność do łączenia się z publicznością na poziomie emocjonalnym, przekraczania granic kulturowych, dodatkowo umocniła jej pozycję wschodzącej gwiazdy na światowej scenie muzycznej. Ale ambicje Selene wykraczają poza występy sceniczne. Uznając siłę swojej platformy, została ambasadorką Room to Read, organizacji non-profit poświęconej promowaniu umiejętności czytania i pisania oraz równości płci w edukacji. Poprzez tę rolę Selene wykorzystuje swój głos, aby orędować za znaczeniem edukacji, inspirując młodych ludzi na całym świecie do realizacji swoich marzeń. Ona uznaje, że edukacja nie polega tylko na zdobywaniu wiedzy, ale także na dawaniu jednostkom możliwości wnoszenia pozytywnego wkładu w świat. Zaangażowanie Selene w społeczną odpowiedzialność przyniosło jej powszechne uznanie i podziw, dodatkowo umacniając jej reputację jako utalentowanej artystki z głębokim poczuciem społecznej świadomości. Jej praca z Room to Read pokazuje zaangażowanie w robienie różnicy, wykraczając poza jej rolę piosenkarki i podkreślając jej dojrzałość i współczucie.
Talent Selene przełożył się również na sukces komercyjny. Jej występy zgromadziły miliony wyświetleń na platformach takich jak YouTube i Facebook, co dowodzi jej zdolności do nawiązywania kontaktu z publicznością na skalę globalną. Występowała na prestiżowych scenach, takich jak C C T V Spring Festival Gala, jednym z najchętniej oglądanych wydarzeń telewizyjnych na świecie, co jeszcze bardziej zwiększyło jej zasięg i umocniło jej status wschodzącej gwiazdy w globalnym przemyśle muzycznym. Podczas swojej podróży Selene była wspierana przez rodzinę, fanów i społeczność America's Got Talent. Jej ojciec, Steve Tam, był dla niej stałym źródłem wskazówek i zachęty, zapewniając jej pewną rękę, gdy poruszała się po zawiłościach branży rozrywkowej. Jej matka i młodsza siostra zapewniały jej niezachwiane wsparcie emocjonalne, dopingując ją podczas każdego występu i projektu. Wylew miłości i podziwu ze strony jej fanów służy jako nieustanne przypomnienie pozytywnego wpływu, jaki wywiera na świat, inspirując młodych ludzi do realizacji marzeń z pasją i oddaniem. Jej występy wykraczają również poza scenę, rozciągając się na wydarzenia prywatne i korporacyjne, gdzie była zapraszana, aby zabawiać publiczność swoimi niezwykłymi umiejętnościami wokalnymi. To zapotrzebowanie podkreśla jej status poszukiwanej młodej artystki i odzwierciedla wpływ, jaki wywarła na przemysł rozrywkowy. Kontynuując występy, Selene nie tylko doskonali swoje umiejętności, ale także buduje zróżnicowane portfolio, które będzie jej dobrze służyć w przyszłości. Rozumie znaczenie adaptacji i potrzebę ciągłego rozwoju jako artystki. Patrząc w przyszłość, ambicje Selene są tak ogromne, jak jej talent. Ma zamiar nadal rozwijać swoje umiejętności wokalne, eksplorować różne gatunki muzyczne, a ostatecznie pisać i produkować własne piosenki, co pozwoli jej wyrazić swoją kreatywność i indywidualność jako artystki. Przejmując kontrolę nad kierunkiem muzycznym, ma nadzieję tworzyć muzykę, która rezonuje z jej doświadczeniami i łączy się z publicznością na głębszym poziomie. Zaangażowanie Selene w edukację podkreśla jej zrozumienie jej znaczenia w kształtowaniu jej przyszłości. Wierzy w wartość solidnych podstaw edukacyjnych, równoważąc swoją karierę z obowiązkami akademickimi. Zdaje sobie sprawę, że edukacja nie polega tylko na zdobywaniu wiedzy, ale także na rozwijaniu umiejętności krytycznego myślenia i zdolności podejmowania świadomych decyzji. Podczas gdy Selene radzi sobie ze złożonością dorastania w centrum uwagi, pozostaje skupiona na swoim osobistym rozwoju i wzroście.
Rozumie, jak ważne jest pozostawanie na ziemi, utrzymywanie silnego poczucia własnej wartości i wykorzystywanie swojej platformy do inspirowania pozytywnych zmian na świecie. Podróż Selene Tam w branży muzycznej to historia talentu, poświęcenia i zaangażowania w wykorzystywanie swojej platformy do pozytywnych zmian. Osiągnęła już niezwykły sukces, zdobywając uznanie i wyróżnienia, które umacniają jej status wschodzącej gwiazdy na światowej scenie muzycznej. Dzięki jej niezachwianemu oddaniu, wyjątkowemu talentowi i autentycznej więzi z publicznością, przyszłość Selene w branży muzycznej wydaje się jaśniejsza niż kiedykolwiek, pełna nieskończonych możliwości dalszego sukcesu i uznania. Jej historia jest inspiracją dla młodych ludzi na całym świecie, pokazując, że dzięki ciężkiej pracy, oddaniu i silnemu poczuciu celu wszystko jest możliwe. Więc co myślisz o podróży Selene Tam? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować, aby być na bieżąco z podróżami ulubionych gwiazd. I kliknij na następny film na ekranie, aby zobaczyć więcej inspirujących historii. Do zobaczenia wkrótce.